Rośliną. Ta roślina liliaceae ma zwykle jasnozielony kolor. Podobnie jak zwykła roślina soczysta ma wygląd wszystkich liści. Liście są długie, grube, spiczaste i mają ząbkowane krawędzie. Grube liście galaretowacieją jak substancja w wewnętrznej części liści. Żel jest tym, co uznaliśmy za korzystne dla człowieka. Aloes jest znany jako jeden z naturalnych składników, który ma wiele zalet. Możemy znaleźć zalety aloesu do włosów i skóry głowy oraz korzyści zdrowotne soku z aloesu dla skóry. Teraz możemy łatwo znaleźć suppelemnt zabieg na włosy i skórę, który obejmuje ekstrakt z aloesu taki jak szampon, balsam lub krem nawilżający, a nawet smar dla mężczyzn. Składniki aloe vera. Aloes zawiera dobroczynny składnik, który daje nam zalety aloesu do męskiego zauroczenia, szczególnie jako suplement doustny lub miejscowy. Niektóre składniki aloe vera to witamina A, witamina B, wapń, magnez, miedź, kwas foliowy. Zalety aloesu dla męskiego uroku. Urzeczenie mężczyzn jest jednym z dzisiejszych wielkich przedsiębiorstw. Więcej mężczyzn spodziewa się mieć dłuższy i grubszy penis, co zwiększa ich pewność siebie. Ćwiczenia zaklinania mężczyzn zwykle obejmują kilka kroków, które powinny być stosowane 3 do 5 razy dziennie. Nie tylko ćwiczenia zakochanie mężczyzny wiąże się również ze zdrowym stylem życia poprzez spożywanie określonego rodzaju żywności, co jest korzystne dla zaklinania. Nie tylko polepszenie rozmiaru, ale także zwiększenie atrakcyjności męskiej zwiększa produkcję i jakość nasienia. Ponadto wspomaga krążenie krwi w męskim narządzie płciowym. Naturalny środek smarujący, aloes zwyczajny jest powszechnie spotykany w męskim produkcie smarującym. Jest tak, ponieważ aloes zawiera substancję podobną do galaretki, która zawiera korzystny składnik dla skóry taki jak witamina E. Jest również bardzo bezpieczny dla części o wrażliwej skórze, takich jak skóra narządów płciowych. W przypadku zakochania mężczyzny będą pewne ćwiczenia prącia, które wymagają od mężczyzn zastosowania jakiegoś środka smarnego. Zastosowanie aloesu jako naturalnego środka